Pytają mnie, co taki smutny, czemu siedzę sam. Mówię, że tak już mam, to mój codzienny stan, do uśmiechu powodów brak. A mówią, kiedyś będzie gorzej, chcesz pocieszyć czy jak? Na przyszłość nie mam szans. Tak więc się nawet nie przejmuję i jebać ten plan, bo żaden nigdy mi nie wyszedł, każdy zrobił bam.
Hey, yeah. <laughs> Yeah.
Bo nawet po tym, jak zmieniłem szkołę, każda moja relacja wykopuje kurwa dołek. Ona dla mnie jak taboret. Szyja na pętli, ale stoję, kurwa jeszcze stoję. Na co się staram, skoro kończę sam, a każdy schemat tych relacji bardzo dobrze znam. Co mam odpowiedzieć, gdy się czuję tak, że gdybym miał tylko okazję, to bym oddał strzał. Nie radzę sobie z kimś, nie radzę sobie sam. Czemu jeszcze jestem żywy, skoro nie mam szans? Bóg zbudował mi tę ścieżkę, czy to właśnie ja od urodzenia? Ja to przegryw chyba tak już mam. Ona mówi, że odda wszystko, mówi, że chce mieć ze mną przyszłość. Odpuść już to sobie, mam przez to tanatofobię. Przecież wiesz, że nie radzę sobie, wiesz, że niedługo koniec. Wiesz, że niedługo koniec.